Cześć wszystkim, z tej strony Sebo, witam Was w kolejnym materiale. Nie widzieliśmy się troszkę, troszkę się opuściłem, nie nagrywałem dla Was materiałów z Call of Duty, nie byłem obecny na Steam, troszkę sprawy prywatne, ale dużo też swojego czasu poświęciłem Fifie 13. Słuchajcie, Liga druga na 115 czy tam 118 tysięcy, już tylko 3000 graczy zostało do obgromienia. Liga druga, zobaczcie sobie mniej więcej, jak to wygląda. Na chwilę obecną gram Santosem, powiem wam szczerze, Neymar pomimo swoich statów 85 naprawdę wymiata, zajebiście mi się gra Santosem. Formacja 4-2-3-1 jest tą formacją, którą gra, nastawienie ofensywne, do tego wysokim pressingiem i powiem wam, wyniki naprawdę ładne wpadają. Co do Call of Duty, to na pewno, jak zapewne wiecie, w przyszłym tygodniu pojawia się Call of Duty Black Ops 2. Oczywiście na moim kanale, wiadomo, rozpakowanie, pierwszy meczyk, tak jak miał wcześniej z Medal of Honor Warfighter. Ja na razie zostaję przy FIFA, obiecałem sobie, że osiągnę ligę pierwszą, że uda mi się awansować do ligi pierwszej i wtedy będę mógł sobie spokojnie powiedzieć: Sebo, udało ci się, FIFA 13, sezony pojedynków, jesteś w elitarnej lidze pierwszej. Póki co na razie liga druga, Call of Duty Black Ops w przyszłym tygodniu. Także to by było na tyle, taki skromny, update'owy dla Was materiał. Będziemy się widzieć w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że tych materiałów będzie więcej. Komentujcie, łapkujcie, bo łapki też pomagają. Do usłyszenia, do zobaczenia. Aha, mam dla Was jeszcze jedną taką fajną akcję z FIFA 13, właśnie sezonów pojedynków. Zobaczcie sobie mniej więcej, jak łatwo przeprowadzić kontrę po rzucie karnym. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ludziska, strzałeczka, gromcie z mocą, jest moc! Pamiętajcie, w przyszłym tygodniu kolejne materiały. Yeah.
Skutecznie dograł do kolegi. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Gwizdek sędziego, no i będziemy mieli rzut karny. Broni rzut karny! Niesamowita interwencja. Neymar. Gol! Pokonał bramkarza. No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną. Należą mu się naprawdę wielkie brawa za ten
Wypierdalać.